Siema, ja jestem Święty, a to jest, jak widzicie w sumie, znaczy jeszcze nie widzicie, ale od tu widać jakby drugi odcinek, druga połówka pierwszego odcinka, tak to nazwijmy. Tak, miałem nagrać wczoraj, ale po powrocie z pracy po prostu nie miałem siły już. Też było dość, ała, też było dość, dość późno, więc postanowiłem, że nagram to dzisiaj z rana. <clears throat> Tam dalsze odcinki są i to jest drugi, mi się zdaje. Kurde, myślałem, że będę miał swoje bronie. Okej. I lecimy. <clears throat> Dzieciaki gnoje. Musimy iść tu, to ja idę. Tu! Pięknie. Tak, to jest ten poziom. Już jestem pewny. Dawaj życie, mały śmieciu. Idziemy tędy, idziemy tędy i tędy. Powiem wam tak, lekki spoiler. Następne odcinki będą zajebiście ciężkie. Naprawdę. Już miałem problemy pierwsze w tej grze. <laughs> Jakby to nie... Jezu, się wystraszyłem tej ślepoczki. Co by nie mówić, gra sprawiła mi w pewnych momentach <clears throat> problem. Uś! Uś! Tędy, tędy. To szczekanie. To nic nie jest. Ja tu przyjadę tylko was zabić. I na górę. Myk. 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 Boże! Żywy granat śmieci. Hehe. Zero. Czysto, czysto. Gdzie jeszcze ktoś żyje? No nie. Myk. Dobrze. Właśnie. Czy to tylko mi przypomina Tytana? Tego, co mieliśmy w, na przykład tego, co mieliśmy w Space Marine pierwszym? Kurwa, on strasznie go przypomina. Tutaj działko z tej strony, tu może było działko kiedyś, albo jest tylko rozwalone. No kurczę, ej, jakby... Drugi raz tu jestem i drugi raz mam takie same odczucia. Generalnie jak grałem, za pierwszym razem przechodziłem ten poziom, to co? To zdobyliśmy tylko 4 z 6 sekretów. Chciałbym zdobyć więcej. I tak, od razu wam...
Od razu wam mówię, ta seria nie będzie jakby serią główną, to jest tak jakby poczekajka. Wyjdzie Space Marine 2, ta seria przychodzi od razu na live streamy. <laughs> Ta seria od razu przychodzi na live streamy. Nie wiem kiedy, na pewno streamek jakiś będzie. W ten weekend chciałbym zrobić wieczorem, ale no nie obiecuję, że się uda, tak? Nie obiecuję, że się uda. Ostatnimi czasy u mnie te streamy naprawdę leżą. Czy to leży i kwiczy. No patrzcie, szybka zmiana tematu. Działo, możliwe działo, to jakaś armatka, czy to chyba minigun wygląda. To jakieś torpedy. No kurwa, to jest tytan. Wracając. <clears throat> Chciałbym nagrać, bo zrobić transmisję, ale z racji tego, że pochwalę się, robię kanał w garażu, żeby móc w końcu z samochodem się bawić, poprawniej. To <clears throat> co? To. No jestem dość mocno zmęczony po tym, jednak no nie jest to 5 minut roboty, niestety. Jednakże próbuję się zdecydować i zrobić tą cholerną transmisję w sobotę. Pyszny live'ik. Fajnie było w końcu. Aż mnie chuj swędzą. Dobra, tu czysto, tu czysto, tu czysto. Tu nie ma nikogo. <clears throat> To sobie wybuchnę. I sobie wybuchnę. To kolejny tytan. Od tego chyba tytana nie widziałem. Czekajcie, to jest kolejny, tak? Bo jeden był tam. Z tyłu. Tak, jeden był tutaj i co drugi? Kurwa debilu, to jest ten sam. Pierdolę. Dobra, nie było tematu. Amunicja do strzelby. Strzelba jest bardzo fajną bronią. Nie wiem, czy w tym odcinku, nie, w następnym dopiero chyba strzelbę znajdziemy. Dobry? Myk! Pięknie. I nie żyje. Dobry. Typie. Granat. I zmarnował granat. Na szczęście nasze. No. Śmieszne. Fajne w sumie, że akurat to ich nie rozkwasza, tak jak normalnie.
Super. Won stąd! O kurwa. <laughs> Piękne. Ja coś zabiłem? Ty kurwa, kogoś zabiłem. Damn. Szczerze chciałem coś zabić, ale nie wyszło. Daj no jeszcze. Kurwa, gościu. Daj mi spokój, nie pojebie. Dobra. To mam, to mam, to mam. Tutaj. Nic, tu nic, tu nic. Tutaj są słoiki. Dobra, lecimy w górę. W górze nic oczywiście. Oj. Fajnie to stałeś. Kurczę, amunicja mi się zaczyna kończyć. Tutaj życie mam na maksa, wszystko jest na maksa. To na pewno nie. Mniejszy oddział. To jest 100% teraz. O! O kurwa, przepraszam. Zesram się. Ładnie. Amunicja troszkę, magazynek, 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 magazynek. Nie. Won ty kurwa, śmieciu mały. <laughs> Boże, jak ja naprawdę uwielbiam takie gry. Może to być trochę śmieszne, ale no kurwa, to jest moje dzieciństwo, tak? Się kurwa czuję jak 5-letnie dziecko znowu, żałosne. Trochę tak, no kurwa, to dziecko, które dostało zabawkę. Myk! Śmiecia. I co już? No. O kurde. Ej, tego nie zrobiłem ostatnio. Ty, tego ostatnio nie zrobiłem. Nie strzeliłem z tej armatki sobie.
I takim oto sposobem odblokowało mi się wejście tutaj. Czy to mi coś daje? <clears throat> Nie. Ale wątpię, żeby to było wejście tu. Wejście pewnie wyżej. Tak, dobrze mówię? Nie. <clears throat> Może tutaj? <clears throat> Chcę się dowiedzieć, dlaczego ten. Tutaj? Nie. Teraz? No jestem w lekkim szoku. Nie wiesz, że bez powodu dostałem możliwość strzelenia i ten pocisk jest akurat tam. A akurat tak sobie kurwa spadł. No może po prostu jakieś easter eggi, znaczy easter egg. Może to po prostu tyle z... Czekaj. Nie odpuszczam. Okej, mamy sekret. <clears throat> Naprawdę tyle? No wierzyć mi się nie chce, że ten pocisk spadł akurat tak. Chuj mi w dupę. No, znaczy, no dobra, jakby... Nic więcej już stąd nie zrobię tutaj, więc idziemy dalej, ale... Dalej to zmienia faktu. No nie podoba mi się to, że tylko... Strzelaj wszystko. Lejtowo, misiu biegowy. Nie musicie dwa razy powtarzać. Myk! Myk! Dobry, zostaw. Iść! Pięknie. Dobry. Ja przyjadę. Jeszcze ciebie zabiję. Ktoś tu jeszcze żyje? Szkoda. Tędy i do góry. <clears throat> Żartowałem, pójdę na dół. Nie. Siema, stary czaszko. Ojej. <clears throat> Nie pamiętam w sumie. Pamiętam też, nie pamiętam, co tutaj dokładnie mówiłem, ale wziąłem się jak Bolgana. On tu kurde był. Zapomniałem, że to jest jakaś dalsza kontynuacja. Ale już nie czekacie do Space Marine 2. Nie wiem, czy też tak czekacie jak ja, czy nie, ale no. To będzie 100% coś czuję. Znaczy, kurde, mam nadzieję, że to będzie dobry tytuł. Bo jednak trochę na niego czekam. Zaczynam się coraz bardziej jarać tą grą. No strasznie źle robić to. Strasznie nie coś tam dobrą grę. Tak. Inaczej, mam nadzieję, że to nie będzie gra na jeden raz. Na jeden raz, tak jak to było w moim Space Marine pierwszym. Chociaż nie było to multi. Ale kurde, no nie oszukujmy się, jakby ja byłem takim małym smrodem, który naprawdę nie ogarniał jeszcze, co robić. Małym smrodem, kurwa, to nie było tak dawno, co ty pieprzysz, święty. <clears throat> Ale no, byłem młodszy, nie ogarniałem za bardzo. Miałem mega problemy, w multi grałem troszkę. Bardzo mało, ale grałem. Żeby nie było. Mam nadzieję, że ciekawy będzie ten tytuł. Dobrze będzie się w niego grać. Są te żaby pieprzone. Kurwa, ile one mi krwi napsują. Za chwilę. Chwilę, w następnym odcinku w sumie, czyli pewnie dzisiaj, tak, dzisiaj puszczę. Chociaż... Kurde, chciałbym puścić dwa. Spróbuję puścić dwa. Chuj, no powiedziałem, no to zrobię. No to zrobię. Koniec. No i przeżyłeś przypadkiem. Chwilę myślałeś, że przeżyjesz, a tu dupa. Dobra, tu coś jest? Oczywiście, że nic nie ma. Tu też, na górze. Magazynek jeszcze. Tak. Jezu! To jest dobry magazynek. Patrzcie, co się dzieje. Myślałem, że to będzie na stałe ulepszenie. Niestety nie. A przydałoby się. W niejednym miejscu jeszcze.
Czy coś przeżyło? No właśnie, też tak myślę. Już się bałem, że nie zabiłem wszystkich. To co, lecimy? I na górę! Piękny kawalerze. Co my tu mamy? Życie i armor. Amunicja, amunicja, życie. I myk i ammo. Wróć to tempo z tyłu. Pięknie. O, schemat. Nie zauważyłem pana. Myk. Ale tu można speedruny robić, ja pierdzielę. <clears throat> Tu nic, tu nic, tu nic, tu nic. Dobra. Wróć tutaj. Wszystko tu, wszystko tu, tu zabarykadowane. Dobry? Tędy. Oj, ile ja tutaj razy spadłem. Autentycznie potrafiłem wejść tutaj. Spadałem tak co 5 minut. <laughs> No i to było na tyle w tym odcinku. Ja mam nadzieję, że się spodobało. Jeśli tak, to powiedzcie, co się podobało, a co nie. I do usłyszenia w kolejnym
Materiale.
Strzała.